Witam was, tu Ivan95uuu. Powiem wam, jestem bardzo zadowolony z wyników wyborów, ponieważ po raz kolejny kandydat niemiecki przegrał z wynikiem 49%. Rafał Trzaskowski nie powinien mieć możliwości rządzenia własnym podwórkiem, a co dopiero Warszawą i tym bardziej krajem. Nie dość, że ten człowiek jest w jakiejś wielkiej mafii, która go uniewinnia, to jeszcze jest na tyle głupi, aby manipulować prawdą. Jeszcze kilka tygodni temu Rafał pokazywał, jak bardzo jest przywiązany do tradycji i konserwatyzmu, lecz już teraz po wyborach grozi, że Marsz Powstania Warszawskiego się nie odbędzie. Jeszcze kilka tygodni temu miał chęć wzięcia udziału w Marszu Niepodległości. Pan Rafał jest bardzo elastyczny, bo umie dopasować poglądy do istniejących czasów. Czas kampanii to czas oszukiwania, a czas kadencji to sielanka. Ta sielanka Rafała byłaby czymś okropnym. Władzę w Polsce przejęliby Niemcy, których Rafał tak bardzo sobie ceni. Skoro już za jego prezydentury w Warszawie gówno Wisłę zalało, to wyobraźcie sobie, co ten człowiek musiałby odpierdalać w całej Polsce. Człowiek, który podpisuje deklarację LGBT+, wyciszyłby wszelkie konserwatywne głosy, a sam zacząłby farbować Polskę na tęczowo. Tak samo jak zaklejał szyby taśmą. Rafał Trzaskowski jest fanatykiem, nie jest jednak fanatykiem religijnym, lecz fanatykiem antypisowskim. Chce przerwać kluczowe dla Polski inwestycje takie jak Centralny Port Komunikacyjny, który sprawiłby, że Polska stanie się mocarstwem, w którym do każdego miasta można szybko dojechać. Miliony turystów z całego świata by tutaj przyjeżdżało i zostawiało tu swoje pieniądze, jednak Rafał woli to wydać na jakieś projekty LGBT, ponieważ one to zrobią z naszego kraju mocarstwo. Rafał chciał także zakończyć przekop Mierzei Wiślanej, ponieważ jest w koalicji z takimi degeneratami jak Zieloni, którzy uważają, że ten przekop zniszczy środowisko. Ich zdania nie ma co brać pod uwagę, bo to zwykli Niemcy, którzy wolą, by polskie statki przepływały przez ten przekop w Rosji. Możliwe, że Rafał szykuje dla nas wspólne państwo z Niemcami, ale na zasadzie Niemcy rządzą, a my jesteśmy pod ludźmi, ponieważ Rafał uwielbia niemieckie firmy, którymi buduje Warszawę, a także nie chce lotniska w Polsce, bo jest w Berlinie. Drugim tematem są wyborcy Rafała Trzaskowskiego. Ich można porównać do małp, które dostają furii, bo nie dostały banana. Cały czas wierzyli w zwycięstwo Rafała i cały czas powtarzali, że Rafał zaraz wygra. Teraz uważają, że Rafał zostanie nowym Donaldem Tuskiem i zostanie premierem. Tego nie ma co komentować, oni są po prostu oderwani od rzeczywistości. Po wygranej Andrzeja Dudy wiele z nich zaczęło obrażać wschodnią Polskę, bo nie umieją się pogodzić z tym, że wygrał ktoś lepszy.
Nie umiem się pogodzić z tym, że w demokratycznych wyborach wygrał Andrzej Duda. I jeszcze ktoś ma czelność mówić, że w Polsce demokracja upada? Pan Duda nie jest idealnym człowiekiem, jednak jemu choć trochę zależy na Polsce. Sojusz z potężnym USA jest o wiele lepszy niż sojusz z lewackimi Niemcami, w których interesie jest zniszczenie nas. Sądzę, że Unia Europejska upadnie już w następnej kadencji, w której mam nadzieję, że siły niemieckie nie przejmą władzy, lecz myślę, że będzie dobrze. Pozdrawiam.